Jeszcze raz, na pewno jest dobrze. Na pewno jest dobrze, no. No jest, bo niby się rozpoczęło coś. <laughs>
Elegancik babuni.
O, Terezasz. Czy jest? Chyba jest, nie?
Już obczałem. A czemu cofnął wysyłanie wiadomości?
Będzie okno czatu. Zaraz jakaś, bo zaraz Oktawia Nowak jakaś wejdzie, no.
Nie widzę dalej. O jest, Fortnite freebuild.
O!
Wbijaj tutaj.
Ta miniaturka jest z internetu, bo ta miniaturka jest z internetu.
O, tylko mikro. Wy, wycisz dźwięk.
Dobra, no. A bo, a bo chuj w sumie. Ta miniaturka jest z internetu w ogóle. Bo nie wiem. Silny Lewandowski, siema. Yo!
Filip Lewandowski, panie.
O, ale delay, ja pierdzielę.
Ja, ja czatu nie widzę.
Jaki delay, uhuhu. Ale delay, mam dwadzieścia trzy pingu, mam taki delay. Um.
Ej, Martyna, wiesz jak wyglądają wiadomości z Nicole Bombajdą?
<laughs> Antonio. <laughs>
Aha.
Aha, aha, aha.
Aha, aha.
A ja bym pograł w Simsy, gdyby nie były płatne, no.
Co byś Żydów gazował?
No tu.
Be <laughs>
<laughs> Żydów byś Simsem gazował. Ja tak się da w ogóle?
Nie wiem, ale da się utopić Sima.
O, a, a, a spalić?
Grzydo.
No jak? Nie.
Ej, na YouTubie nie ma Żydworda?
No, da się.
Ej, jest!
O, to bomba, zara, zara Filip Lewandowski mnie zgłasza, no niestety.
<laughs> Żyd Word.
<laughs>
Z Word.
Bo finała gramy coś?
To ja mam komputer wyłączony. O, Oktawia dołączył do czatu. Ej, Mikuś.
He.
<laughs> Mówić o tej sytuacji Karima Oktawi, czy nie?
<laughs> No, no, no.
Ona w ogóle jest, czy... Nic
Tak, jest.
Nie wiem, chyba Karimek to czytania może.
coś nie mówi. Ale coś nic nie mówi.
<laughs> Może Karimek.
<laughs> Karimek tam <laughs> bił.
Oktawia, kurwa, mów coś i mnie nie wkurwiaj.
Na plus, no. Co się dzieje w ogóle?
Dobra, i to mam wiąc jakiś nowym. Włączam to. Właśnie, bo zaraz brawo, to wszystko na banicję, kurna. No, ta Oktawia Nowak to wyciszona jest w ogóle, więc...
Ja pierdzielę. Jezus Maria. Nie.
F A G B. O, stoppingu, hu, hu, hu.
Ma prawo, to niech sobie stawia. No co cię to
<laughs> Co ty?
Dzień dobry.
Nie ma ty.
Ej!
Konona mi tu włącza, no nie wierzę.
Dzień dobry państwa moi. Postawił się płot, a ktoś postawił dłuższy płot.
Ała, moje uszy, co się dzieje? A dobra, to ten gość. Oj, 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 oj.
O, bomba.
Bomba, właśnie, może bombę dodajmy. <laughs>
Czekaj. No, możesz już dodać. <laughs> Nie masz psychy dodać.
Jaka deklasacja, no nie wierzę. Ale łatwi są ci przeciwnicy.
Nie.
Za łatwa jest dla mnie ta gra, no. <laughs> Ego top, sorry.
Nie masz psychy dodać.
Ego wybiło, no. Nie mam psy? Chwila, tylko jeszcze raz deklasuję tego przeciwnika.
No nie ma.
O Jezu!
Nie no, ewidentnie masz psychy.
No chwila, deklasuję tutaj tego gościa, tak? Aż na streamie jaka deklasacja to tam.
Trochę, trochę długo ci to...
Co?
Trochę długo ci to trwa.
Weź kurwa. Totalny shiton, no. Cóż można to powiedzieć? No czekaj. Sobie wczytam kolejną mapę. Hmm. Dobra, dodaję, patrz teraz. Dodaję sobie.
Ej, co się stało?
A nie mam jej znajomych, no tak. <laughs> Nie, nie.
Czekaj.
No Oktawia, kuźwa, no.
A nie mam, dobra.
Denerwujesz mnie teraz.
Oj.
A, a nie, nie są. Dodałem bombę, patrz.
Czemu?
<laughs>
Mhm.
Nicol Rachmajdą.
No le estaba diciendo a Santos arrepentirse del juego.
O kurczę.
Kuba Mikołajczyk dodał ni Nicol Rachmajdą.
A ja może Oktawia na kwasie coś mówi, ale nie wie, że jest liczona. <laughs>
Nie, ona nic nie mówi.
Zawstydziła się moim zaszczytem, no tak. <laughs> Ego no sorry.
Ej, o co chodzi? Bo tutaj kliknąłem tam trzy kropki. To piszę.
O Boże, o Boże, o Boże.
Trzymano. Coś takiego.
Chyba bomba coś napisała, ale nie wiem, nie wiem, bo nie patrzę trochę.
Nie, ja wysłałem zdjęcie.
O.
Coś takiego. Czuję.
Buksajka pasza.
To ona jest wyciszona czy nie?
Nie wiem, gość ma milion H P. O. Mhm.
Nicole Bombajda.
O, czy to skolik? Nie. O Boże, o Boże, tragedia, tragedia.
To z... No to jest, to jest to konto.
Oktaszka. <laughs>
Żyje.
What's a shitun? Z laska nie bądź pierdolona ciota.
Bolidowo.
Boli do...
<laughs> Ej, Mikuś, widziałeś mojego TikToka?
Nie. A jakiego może wziąłem, no nie wiem.
E, tego. Jaki rocznik wariacie?
A, to nie, nie wziąłem już.
<laughs> No to co zobacz. Przepotężny.
O Jezu. Nie no. Nie umiem grać, nie umiem grać. Przecież czuję się jak Stefan Gieka, no.
Mhm, mhm.
trzydzieści trzy wyświetlenia.
Seks z pedałami. Seks z pedałami. No, siedemdziesiąt pingu.
Nie no, Mikuś, ty tak naprawdę?
<laughs> No panie, jak ja jestem, nie wiedzieliście?
Wariacik, jestem fanką ostatniego, aha, aha. A dobre te komentarze przy tym.
A to wy nie, wy nie wiedzieliście, że jestem gejem?
Co?
<laughs> Nie, żart. O, śmieciu. trzy do zero. Znaczy nie, do jednego jednak. O, tego streama, byłam delay.